Cześć, e, witam wszystkich w kolejnym już treningu z naszego cyklu. E, chcę Wam zwrócić uwagę na, na samym początku, że teraz będę wrzucał treningi co tydzień. E, to po pierwsze. Po drugie, trenujemy dzień w dzień. Trenujemy codziennie. E, wykonujemy te ćwiczenia, które wrzuciłem każdego dnia. A oprócz tego chciałbym, żeby każdy z Was co drugi dzień robił sobie trening siłowy oprócz tego i co drugi dzień trening rozciągania. Czyli poświęćcie oprócz tych ćwiczeń, które zrobicie, poświęćcie jeszcze dwadzieścia trzydzieści minut na to, żeby zrobić kilka ćwiczeń, e, na siłę mięśniową i kilka ćwiczeń rozciągających kolejnego dnia. Robimy od sześciu do ośmiu serii danego ćwiczenia i przechodzimy do kolejnego. Między ćwiczeniami róbcie sobie, e, od trzydziestu do czterdziestu pięciu sekund przerwy na łyczek wody, na, na chwilę odpoczynku. Mm. No i co? Bardzo miło byłoby mi, gdybym dostał od Was jakiś feedback, jak Wam idzie. Pod tym wideo zamieszczę Wam mojego maila. Na tego maila chciałbym, żeby każdy z Was w miarę możliwości wrzucił jakąś krótką relację z tego, jak mu idzie, e, trening.
Myślę, że pomogłoby to naszej współpracy. Ja widziałbym, jakie robicie postępy, no i jaki trening mogę dla Was przygotować w kolejnych dniach. Ja ten trening robiłem w swoim ogródku, bo miałem taką możliwość. Jeżeli ktoś ma kawałek pasa zieleni, to jak najbardziej zaleca się, żeby wyszedł na świeże powietrze i tam e, zrobił swój trening. Jeżeli natomiast nie macie takiej możliwości, to niestety musicie zostać sobie w domu i poszukać kawałka przestrzeni, kawałka miejsca. Kolejna kwestia jest taka, że każdy z Was ma braki w czymś innym. Każdy z Was indywidualnie musi popracować nad innymi rzeczami. Jeżeli ambicja Wam na to pozwala, to sięgnijcie do tych kilku początkowych treningów. Tam również są ćwiczenia, które teraz już nie będą powtarzały, a które można jeszcze sobie dopracować. Jeżeli macie problem e, nad tymi ćwiczeniami, które wrzuciłem na początku, to oczywiście starajcie się wykonywać. E, myślę, że jesteście w takim wieku, że szybko się regenerujecie i, i jak poświęcicie na trening nie czterdzieści minut, a godzinę albo półtorej, to nic wam się nie stanie. E, tymczasem pozdrawiam wszystkich, życzę dużo zdrówka, no i do zobaczenia.